Siemanko, moi drodzy widzowie, z tej strony wasz ulubiony youtuber, czyli ja, e, Ski, i witam was w kolejnym odcinku, tym razem z Hellcase'a. Witam was bardzo serdecznie. Mamy, jak widzicie tutaj w, ro- w rogu obok loga sześć tysięcy osób online, mamy oczywiście osiemset siedemdziesiąt trzy dolary w balansieku. Jeżeli nie pamiętacie, co wydarzyło się w poprzednim odcinku, to zapraszam serdecznie. W tym odcinku giveawaya jeszcze nie będzie, musicie jeszcze chwilkę poczekać. W dzisiejszym odcinku, moi drodzy kochani, sprawdzimy sobie pewne skrzynki, czyli mianowicie Year of the Strike. Chyba nie wiem, czy je sprawdzałem, czy nie. Ale jeżeli ich nie sprawdzałem, to bardzo chętnie je sprawdzę, ponieważ to są skrzynki limitowane i są to skrzynki nowiutkie. Więc chętnie na sam starcik dziesięć dolarów, ale zanim to, to pamiętajcie, że możecie użyć mojego kodu, żeby sobie przetestować za darmo. Oczywiście powyżej osiemnastego roku życia tylko i do niczego was nie namawiam, ale możecie za darmo spróbować. Wystarczy, że zalogujecie się i tutaj w, w polu wpiszecie mój kod welskyy lub wejdziecie przez link w opisie, dostaniecie siedemdziesiąt centów, jeżeli jesteście nowymi użytkownikami i bonusy do doładowania. Wszystko macie również w opisie opisane. Klikacie apply i kodzik tutaj będzie użyty. E, tak, także może zacznijmy otwierać. Tutaj po dwa dolary skrzynka Golden Fang. Dual beretki te ładne są. Dual beretki są ładne, ale otrzymaliśmy w sumie no takie do dupy itemy. Troszeczkę do dupy. Mamy skrzynkę Serpent Sea za czterdzieści dolarów, więc warto będzie ją przetestować. Aquamarine Revenge. Jeżeli cena wzrosła, to powinno być git. I jest, jak najbardziej. Dostaliśmy well worn, no co prawda, ale w StatTraku, więc jest warte więcej. siedemdziesiąt dwa dolary i sześćdziesiąt dziewięć centów. To mi się podoba. Co prawda z tych droższych skrzynek właśnie tego typu jak Serpent Sea będziemy raczej po jednej sztuce otwierać. Teraz pora na skrzynkę Scale Fire. Pyk! dziewięćdziesiąt dolarów. Nie, nie, tu jest minus. Tutaj będzie minus, bo to jest Bullet Rain. I no minimal wear StatTrak, ale nie tak źle, tak szczerze. Dyszka, no jedenaście dolarów straty to nie tak źle. Mamy tu Shadow Coila, znaczy, że on jest po piętnaście, to ja go mogę otworzyć nawet dwa razy. Pierwszy strzał i Famas Commemoration. No może być warty, ale nie musi. No jest warty osiem. No dobra, zostawimy sobie go. I druga skrzynka, drugie podejście do Shadow Coila.
Znowu Famas, czyli tutaj dwa razy próba i dwa razy strata. No teraz się trafił nieco droższy o parę <laughs> dziesiąt centów. Pora na skrzynkę Orobros, która jest, Ouroboros, która jest po pięć dolków, czyli pięć skrzyneczek, myślę, za dwadzieścia pięć tutaj polecimy. Oczywiście bitewki również będą, widzowie. O, Gloczek Wasteland Rebel. Rebel. Między innymi to jest z tych lepszych, osiemnaście. Czyli najwięcej warty. No właśnie będzie ten Gloczek i jego sobie zostawimy. Jego sobie zostawimy. Czyli te skrzynki już za nami. Tu są Armory Cases. Ulubione, nie? Czyli Favorite Beast, New Buy, Frost Guard i co, co tutaj jeszcze jest ta druga? Jolly Justice. Ja chcę Fade Case'a i tutaj pojedyncze będziemy otwierać, bo ta skrzynka potrafi oddać. Fade Case nam dał noża ostatnio w bitwie. No nie, to na pewno nie będzie warte osiem dolarów. Jest warte cztery czterdzieści siedem i mamy, o, Sharda na M P siedem Fade. Cztery, cztery odłamki to będziemy mieć takiego skinka. Także jesteśmy w dwudziestu pięciu procentach tutaj gotowi na M P siedem Fade, które jest warte sporo akurat. No tutaj to drugie podejście do Fade Case'a, no to jak widzicie i też dostaliśmy jakiś odłamek, tylko nie zauważyłem do czego. Blisko tej M P siedem Fade'a. Nie wiem, czy ta M P siedem Fade była dużo warta, czy nie. Mac dziesięć Amber Fade, siedemnaście dwadzieścia siedem, proszę bardzo. E, trzecia oddała, pora na czwartą. T-, ten Fade Case może różnie, y, polecieć. To już ten rewolwer byłby lepszy, ale niestety. I piąte otwarcie, jeżeli się nie pomyliłem w liczeniu oczywiście. I mamy R osiem Revolver Amber Fade, Amber Fade, który powinien być warty osiem, ale nie jest. Tam na czerwono był też ten rewolwer. osiemdziesiąt centów. No niestety. Aha, bo ja jestem teraz ten... Yy, widzicie upgrader, ale go nie ma, yy, w Polandii. <laughs> Bo on, yy, ten... A, w ogóle mnie wywaliło gdzieś dalej w ogóle. Gdzie my żeśmy tu zawitali? Skin Families. No, wy byście chcieli pewnie, żebym to otworzył, prawda? Co to jest ciekawego? No, skrzynki z nożami, no wiem, fajne skrzynki to są, nie? Random skin, ha? Kurde, no one...
Kurczę, co tu wybrać? Bo ja też na bitewki się tutaj... Knife Life za dziewięć? Dawaj Knife Life. Popularna skrzynka. Może nam da. Może nam da. Tooth Fairy? Okej, to będzie warte dziewięć. Powinno być. Jest warte dwadzieścia jeden. Factory New i to w StatTraku. Także pierwsza próba oddała. Nie pamiętam, ile mieliśmy na początku, ale chyba osiemset siedemdziesiąt coś. M P siedem Abyssal. E, nie znam tego skina, ale myślę, że powinien być warty te dziewięć. Nie jest warty. Trzecie podejście. Nożyk! Widzowie, tak to się robi. dziewięć dolarów mamy nożyka za trzecim podejściem. Nie jest jakiś, nie jest to jakiś super nożyk oczywiście, ale mimo wszystko za dziewięć dolarów dostaliśmy noża za, za sto szesnaście i mamy jakiś achievement. Tak, nawet dwa achievementy. sto szesnaście, pięćdziesiąt osiem w naszych pięknych rękach. Czwarte podejście do skrzynki Knife Life. Może też nam da drugą kosę. Night Terror. Um, coś mi się kojarzy ta M K. I, ale jest tania. E, więc piąte podejście na pojedynczym strzale, widzowie. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał. Ticket to Hell zdecydowanie nie będzie warty dziewiątki, ale dostaliśmy noża, tak? To jest najważniejsze, że mamy noża ze zwykłej skrzynki. I gdzie nas tu wyrzuci? Wyrzuciło nas na random skinie na początku zakładki, bo tutaj chyba w random skin była ta skrzynka, nie? Tak, w random skinie. Hmm. Ciekawe, że takie tanie skrzynki po parę, po parę dolków mogą nam dać, i to już drugi odcinek z rzędu dały nam fajnego noża, w sensie fajnego, no nie jest jakiś ładny, jeżeli chodzi o jego wygląd oczywiście. Tu są skrzynki eventowe, no to skrzynki eventowe tym żeśmy sobie otwierali, ale wiecie co? E, Jul, e, Jule Fire, dziewięćdziesiąt dziewięć procent szans na drop tej e, gwiazdki, cztery dni tylko jeszcze do końca eventu. Tutaj osiem dyszek idzie inwestycja. A W P Duality. Nie mam pojęcia, bo nie znam tej A W P. dziewięć, o! O! Tu jesteśmy mocno w plecy. Tu jesteśmy bardzo mocno w plecy. Niestety. On fire. Radiante! To brzmi jakbym, nie wiem, jakąś... Wow! Co to za layout? Ej, co, co to jest?
Smoke.
Nie mam pojęcia, co to było, ale dało nam plecy. Nie otwieramy tego więcej. <laughs> Nie otwieramy tego więcej, ok? Tu są naklejki, ale naklejki to ja mam w dupie. Hellcase Premium. Jest premium, jak coś. I Hellcase Premium daje wam dostęp do y, różnych skrzynek. Plan Silver jest za pięć dolarów miesięcznie, Gold za piętnaście i diamentowy za dwadzieścia pięć. On tam wam daje w zasadzie różne, y, różne benefity. No, Silver z racji, że jest najtańszym planem premium, no to daje wam dostęp do tych tańszych skrzynek, chociaż jest Wasteland za piętnaście, no jest Vulcanizer za pięćdziesiąt pięć. No nie, znajdzie się parę takich droższych. Ja bym chciał, kurde, te skrzynki premium potestować. Skrzynki twórców, moi drodzy widzowie, czy znamy jakichś twórców tutaj? Jest skrzynka Pago, no kurde. Trzeba otworzyć skrzynkę Pago. Pojedynczo, dwanaście dolarów od sztuki, zobaczmy, co Pago nam da, zapoda za dwanaście dolarów. Ice Cold. Jak dobry stan, powinien być warty te dwanaście, bo to nie jest brzydki akacz. Jest warty pięć w stanie field tested, więc zdecydowanie nie jest warty dwunastu. Ja wiem, że moja wiedza o skinach Chantico's Fire, no to musi być warte co najmniej dwanaście dolarów, bo ta M K trzydzieści osiem, no, także Pago nam ładnie dał. E, także skoro teraz nam dał, to do trzech razy sztuka czy do pięciu? Do trzech razy sztuka dało nam M K Neo Noir, więc ona też powinna być raczej warta dwanaście, jeżeli będzie w dobrym stanie. Battle Skirt, ale StatTrak, więc wyszliśmy koniec końców na plus. Zobaczmy, co nam jeszcze mogą zaoferować skrzynki twórców. Czy mamy tutaj kogoś, kogo ja bym kojarzył? No znałem tylko Pago, ale mogę otworzyć Cyrusa tu, ponieważ jego jest za dwadzieścia cztery. Mac dziesięć Stalker zdecydowanie nie. No chyba, że dobry stan szesnaście pięćdziesiąt osiem. Okej, jakby to... To jeszcze nie, to jeszcze nie, nie definiuje tragedii. Bitwy mogą e, tragedię e, zrobić. Jeżeli bitwy nam nie oddadzą, to bitwy mogą nam zrobić tragedię. Tu jest za piątkę, więc to sprzedajemy. I trzecie podejście, będziemy mieć cztery stówki na battle. Ice Cold. Ice Cold jest za dwanaście, no to jest steel połowa, ale to jest ładny skin, więc ja go mimo wszystko zostawiam. I pora na case battle, e, widzowie drodzy, jest sharing mode. Można ten, do jednej bramki grać e, w trybie sharing. E, w trybie sharing. Czy co tu jest fajnego? O, ja wiem, co chcę. Ja na pewno. Dobra, powiem tak. Pierwszą e, bitewkę robimy tak. dziesięć skrzynek Fate Case. To jedyna skrzynka, jaką tutaj dodam.
E, sharing mode nie, będziemy grać z botami na czterech na prywatę. I, i moi drodzy, robimy. To się od razu zaczyna bitewka. dziesięć skrzynek Fade Case. Niech szczęście mi dopisze. Zaczynamy bitewkę. Od razu bocik tutaj, skinek za siedem dolarów. Proszę bardzo. M Mac dziesięć Fade za czterdzieści. No dobra, to jeżeli ja chcę wygrać to, to musi nożyk spaść. Mi oczywiście. Bo tak to będziemy osiemdziesiąt dolarów w plecy, a to nam dobrze nie wróży na kolejne odcinki. Rewolwerek, no ale zobaczcie, no co z tego, jak tutaj chłop nożyk przeleciał. Oj, to... Ej, myślałem, że to będzie więcej warte, ale no mimo wszystko to on zgarnął, miał naj, najbardziej wartościowego nóż! Za czterysta czterdzieści! I kolejny! Za czterysta coś. Oj, widzowie, dwie skrzynki. Nie ma szans już. Znaczy nie, jest szansa. Jeżeli wydropię teraz noża, to przeganiam ich wszystkich. No i bocik e, zgarnął sobie kafla. <laughs> Tak właśnie się e, przegrywa, widzowie, także no. Dobra, e, kolejna e, rzecz to tak, ja tak od ceny. Od pięciu dolków, a od pięciu do dwudziestu, od pięciu do dwudziestu chcę. Tak, od najtańszych. Od najtańszych chcę i chcę tutaj dodać takie kilka takich skrzyneczek, bo te... O, loba. No dobra, możemy tutaj zrobić trzy. A K Battle dwa. No tak się pobawić trochę chcę. Urodziny Hellcase'a. No to jak urodziny Hellcase'a to pięć. Bo wiadomo, że Hellcase'ik, o, Blue trzy. Mm, Covercik trzy. C S Prime, w sensie C S dwa Prime też trzy. Takie, taką mieszankę. Fade Case też trzy. To już mamy sto pięćdziesiąt dziewięć. Knife Life też trzy, bo czemu nie? Exceptional dwa. dwieście K K to trzeba dwa, bo wiecie, bo dwieście to jak dwa zera sobie usuniemy, to będzie tego. trzysta K K to trzy, to dwieście pięćdziesiąt sześć, nie, jedna, jedna, jedna pojedyncza. Pago zaufamy dwukrotnie. Skrzynka Yellow, skrzynka Advanced, skrzynka Quarter Billion, ok, to mamy trzysta dolarów, czyli zostanie nam pięćdziesiąt. <laughs> Módlcie się, widzowie, żeby ta bitwa była wygrana dla nas. I zaczynamy z botami. trzysta trzy dziewięćdziesiąt. Batla.
Zbagowało się coś? Hellcase się zbagował. Czy Hellcase się zbugował? Ej, no nie, nie gadajcie, że nie będę mógł bitwy widzieć. O, dobra, dobra, dobra. Działa? Działa. Lecimy. Nie mam pojęcia. Bocik już na starcie. To dobrze nie wróży. trzydzieści pięć skrzynek, także bitwa jest sroga. Bocik numer trzy tutaj na końcu. Na razie bot numer dwa wygrywa. Teraz my. Ale no dalej bocik tutaj nas prześciga, niestety. Na pewno nie my. No właśnie, bocik tutaj już ma trzydzieści cztery dolary. No musimy trochę nadgonić, no. Teraz ten tutaj. Musimy troszeczkę nadgonić. To jeszcze nie jest tragedia. Jest Wildfire! Pyk, dwieście czterdzieści osiem. Tylko teraz, żeby nie spierdolić dobrej passy. Teraz, żeby dobrej passy nie spierdolić, bo ładny skin wleciał. Nie my. No my musimy tu cisnąć, bo jak nożyk im wyleci, wolę nie krakać. Znowu nie my. Myślałem, że te skiny tutaj, te czerwoniutkie takie, nożyki przeleciały. My teraz, no ale to chyba nie był jakiś turbo warty skin. O, chyba wiem kto, no. To, ład, to jest ładny skin. I, dro i drogi nawet. Znaczy je, jest, jest okej. Jest póki co okej. E, Akacz tutaj wygrywa zdecydowanie. Neonowa rewolucja. Tutaj ten pan. Mm-hmm. Fate Case może przesądzić o wygranej lub przegranej. No teraz ja, ale to chyba nie był jakiś dużo warty skin. Gloczek chyba. Nie Gloczek. Znaczy ten Glock też, którego my żeśmy wylosowali, to on nie jest jakoś dużo warty. I my znowu. Okej. Jeszcze szesnaście skrzynek się dużo może zmienić. Szczególnie przy tych ostatnich, bo tutaj bocik Orin nas dogania nożyki, o Jezus, Fate Case teraz, nie? Przy tym Fate Case'ie to ja naprawdę mam, yy, kurde, zawał. Dobra, nikt kosy nie wydropił. Ale on tutaj rewolwer Fate, ty jak on podgonił, jebniec. Jak podgonił.
Bloczek tutaj. Okej, to on wygrał. Kurde, ja się stresuję, widzę, bo tutaj możemy albo ostro wygrać, albo ostro przewalić. No my teraz, ale to chyba też nie był jakoś dużo warty ten skin. Ten, ten Cortex chyba, tak, Cortex. Cortex. Szkoda, że nie pokazuje jednocześnie cen tych skinów. Tutaj po prawej ma na maksa. Zapomniałem, jak się nazywa ta M K, więc znowu powiem, że to są chińskie znaczki, noże przeleciały. My. I nie my. Jest blisko ten typ. Znowu kosa przeleciała, jakaś sroga. My. Okej, tutaj ładnie. Ładny skinek. Ładny skinek poleciał. Przyzwoity. sześćset dwadzieścia jeden. Nie, nie, nie pierdol. Proszę. Nie. Ten jeszcze tu. O nie, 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 nie pierdol, że przegram na trzech skrzynkach ostatnich. Nie, nie gadaj tak nawet. Nie. Nie. Proszę, daj coś za dwieście pięćdziesiąt. Nóż przeleciał. I dobił nas na koniec. I chuj. Półtora kafla se zgarnął, a my jesteśmy trzy stówy w plecy, zostało nam pięćdziesiąt dolarów. pięćdziesiąt dolarów. Ty, ja chcę zobaczyć historię. Ja chcę zobaczyć, gdzie jest, gdzie jest historia batli. Moja batla. Z której on to skrzynki wydropił? Trzy skrzynie przed, prawda? Trzy skrzynki przed. Jak mogę zobaczyć, które to były te skrzynki? Chyba nie zobaczę, co to były za skrzynki. Kurwa, przejebaliśmy grubo, nie? Widzowie. No jest, mamy pięćdziesiąt dolarów tylko, no. Najlepsze deale. Nie wiem, czy ja te skrzynki otwierałem, ale dzisiaj to już nie ma chyba sensu za bardzo. To favorites, kurde. Zakładka favorites. No to trade case'ika podciśnijmy już do końca, do zera. I zobaczymy, na ile jesteśmy na minusie dzisiaj, bo dzisiaj to jest, kurde, słabiutko. Mac dziesięć Amber Fade dwadzieścia dwa, ok, oddało. Number dwa. Kosę byś dropnął za cztery stówy, to byłbym szczęśliwy, kurde.
Dolar dwadzieścia trzy, tym to nawet nie będę zadowalał. Flip knife przeleciał, a wydropiliśmy go raz już. Znowu dolar sześćdziesiąt cztery. Kolejna. Nie wiem, ile ten odcinek trwa. Miejmy nadzieję, że poniżej dwudziestu minut, ale coś mi się wydaje, że jednak nie, bo te battle długie były. czterdzieści pięć centów. Następna. Daj nożyka, daj nożyka, proszę. siedem sześćdziesiąt siedem, to nie, to sprzedajemy. Jeszcze raz. Je... Stój na tym Bowie Knife. Dolar sześćdziesiąt cztery. Ostatnia sztuka. Słabo dzisiaj. Słabo. E, levele, e, bo jak levele wbijacie, to będziecie mogli sobie otwierać e, skrzynki e, ten, które macie. Na przykład tutaj taka skrzynka za level numer dwa za darmo. Otworzymy ją sobie. Z niej kokosów nie będzie, bo to są jakieś tam skinki warte cent, dwa, cztery może góra. No, trzy centy, tak jak mówiłem, nie? Ale coś jeszcze jest, tam do jakichś giveawayów możemy sobie dołączyć M cztery A jeden S Fade. To musi być dużo warte taka skrzynka, nie? Tutaj mamy coś do odebrania. Tylko muszę poczekać, aż się załaduje. A, i taki agencik za dwa dolary. Co to jest? To jest bonus do ładowania chyba. Ta, promokodzik na maila na plus pięć procent bonusu. To mogę wam dać jeszcze, żebyście mieli dodatkowe. E, darmowa skrzynka Milspec za level siódmy. Więc sobie otworzę, czemu nie? Z niej kokosów również nie będzie, no bo ona jest tania, tam trzydzieści centów chyba kosztuje normalnie. I dostaliśmy za darmo siedemnaście. Zobaczmy, czy my jeszcze tam jakiś level wbiliśmy może. Ktoś tu, o, rękawiczki dwa razy z tego, z rzędu se dropi. Panie. No nie. Ósmego levela jeszcze nie mamy. Tutaj kolejne skrzynki levelowe odblokujemy, no jak widzicie kiedy. No właśnie wtedy. E, polecam wam sobie wypróbować ten plan premium. Może plan premium wam w czymś pomoże. No, no nie wiem, kurde, no tak szczerze to nie wiem. Ale zobaczmy, czy wyszliśmy na minus, czy na plus. No raczej znamy odpowiedź na to pytanie. czterysta pięćdziesiąt siedem dolarów, nożyk nam się trafił i wszystko fajnie, ale No, no jest do dupy. Także w sumie to wróciliśmy do punktu wyjścia, bo mieliśmy tam chyba pięćset coś. E, pozwólcie, że jeszcze na koniec, e, z racji, że mogę to zrobić tutaj z poziomu balansu Hellcase'owego, przetestujemy sobie plan premium. A nie, wiecie co, w nas-, ja na następny odcinek zaplanuję, żebyśmy przetestowali sobie plan y, Diamond, jeżeli taka będzie możliwość. Jeżeli nie, to przetestujemy sobie w następnym odcinku po prostu plan Silver. Pamiętajcie widzowie, że jeżeli chcecie spróbować swojego szczęścia, możecie tutaj zalogować się, kliknąć e, refill, wpisać kod welskyy, wejść w link w opisie, tam będziecie mieli wszystkie informacje, ile tych bonusów do doładowania będziecie mieli. E, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Tymczasem do zobaczenia w następnym i już niedługo, naprawdę już niedługo będzie ten giveaway na Hellcase'ie, także polecam oglądać i się dowiecie wszystkiego. Także trzymajcie się i do zobaczonka.